Witam serdecznie, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z serii Zagrajmy Skoki 2002.
Gorąco witamy spod skoczni w Bischofshofen. Skoki narciarskie stają się coraz popularniejsze.
W tym odcinku będę kontynuował sezon, poprawiał swoje wyniki, jak i umiejętności.
Dokładnie. A najlepiej to widać po rosnącej liczbie fanów tego sportu, jak choćby dziś.
Subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie. Na razie, cześć.
Wyskoczył z progu z całą siłą. I jeszcze lądowanie. Znakomite, nie sądzisz?
Owszem, ale chyba jeszcze nie
Wspaniały start.
Rzeczywiście może być z tego dumny.
Chłopak jest znakomity skok.
Dokładnie, a jeżeli popracuje nad techniką, w następnym sezonie będzie skakał z najlepszymi.
Niestety, to już wszystko. Mam nadzieję, że spotkamy się na następnym. I znowu jedna ze wspaniałych skoczni, gdzie rekord świata ustanowił Adam Małysz. Willingen. Zapraszamy na emocje Pucharu Świata. Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Poprawne odbicie z progu.
Fantastyczny.
Powinien mieć dobrą prędkość na progu.
To wygląda wręcz wzorowo.
Czas przemija. No dobrze, to może ja uległem emocjom.
Rzeczywiście oddał znakomity, długi skok.
I oto dotarliśmy do końca dzisiejszego. I znowu jedna ze wspaniałych skoczni, gdzie rekord świata ustanowił Adam Małysz. Willingen. Zapraszamy na emocje Pucharu Świata. Uwaga, rusza, odepnął się z całej siły.
A to daje mu wystarczającą prędkość przy wyjściu z progu.
Trzeba wyczuć odpowiedni moment do wybicia z progu. Musisz wyobrazić sobie cały skok i znaleźć właściwy moment na odbicie się z progu. Na dziś to już wszystko. Zapraszamy na Nasze Zakopane staje się dziś bliskie sercu każdego zwolennika skoków narciarskich. Dziś Puchar Świata w stolicy Tatr. Wyszedł z progu w doskonałym momencie.
Rzeczywiście ma bardzo dobre wyczucie.
To było niespotykane lądowanie.
Rzeczywiście nie sądzę, żeby mógł zrobić to lepiej.
Znów pruje powietrze jak orzeł.
No, mam nadzieję, że nie przytną mu skrzydeł.
Jest już. Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Poprawne odbicie z progu.
Teraz już nikt nie odbierze mu.
Nasze Zakopane staje się dziś bliskie sercu każdego zwolennika skoków narciarskich. Dziś Puchar Świata w stolicy Tatr. Znakomity skok.
Dokładnie, a jeżeli popracuje nad techniką, w następnym sezonie będzie skakał z najlepszymi.
Wyszedł z progu w doskonałym momencie.
Rzeczywiście ma bardzo dobre wyczucie.
Wiatr z pewnością, trzeba to oddać, przeszkadzał mu w Odbił się wszystkimi siłami.
Doskonale, wspaniała technika, widać mistrzowską rękę trenera.
Sądzę, że dziś czegoś mu zabrakło. Hakuba wita wszystkich miłośników skoków narciarskich. Musisz wyobrazić sobie cały skok i znaleźć właściwy moment na odbicie się z progu.
Przez lata był na ustach wszystkich i ta sława stała się dla niego całym światem. Wspaniały start.
Rzeczywiście może być z tego dumny.
Czas przemija tak samo szybko. Znów pruje powietrze jak orzeł.
A mam nadzieję, że nie przytną mu skrzydeł.
Wiatr z pewnością trzyma. To już niestety wszystko. Witamy Państwa ze słynnego olimpijskiego śnieżnego Sapporo w Japonii. Ach, jakie wyczucie chwili najazdu.
Znakomita prędkość na starcie.
Zobaczymy, co sędziowie sądzą o tym wszystkim. Wykonał prawdziwy... Odbił się wszystkimi siłami.
Doskonale, wspaniała technika, widać mistrzowską rękę trenera.
Rzeczywiście publiczność jest...
Stolica Norwegii, słoneczne Oslo i słynna skocznia w Holmenkollen wita wszystkich Państwa. Jeśli miałbym bawić się w proroka, to wróżę temu zawodnikowi cały ciężki sezon.
Sądzę, a nawet jestem pewien, że masz rację.
Musisz wyobrazić sobie cały skok i znaleźć właściwy moment na odbicie się z progu.
Panują tutaj niemalże arktyczne warunki, przenikliwe zimno, ale nie odstrasza to prawdziwych fanów skoków narciarskich.
Ten skok był niezły, nie sądzisz?
Tak, wspaniały skok. Widać doskonałą technikę zawodnika.
Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Poprawne odbicie z progu.
Myślę,